Nazywa się żupan. Powtórzymy? Żupan. I takie żupany nosili niegdyś muzycy. Muzycy chociażby w epoce baroku. No to teraz, skoro ten żupan należał kiedyś do muzyka, to ja poproszę jednego z moich muzyków, może pana Darka, żeby przymierzył dla nas ten żupan. Będziemy mieli okazję zobaczyć, jak wyglądała taka postać muzyka w czasach dawnych. Uwaga, ciekawe, czy pasuje. Jedna ręka jest. Dobrze. Druga. O, popatrzcie, i co? Pasuje? No, wygląda jak uszyty na miarę. Ale żeby strój muzyka był kompletny, potrzebujemy jeszcze pewnej części. Brawo, może wie, jak one się nazywają fachowo? Proszę.
Do stron.
Do strun, blisko, blisko, zapewne. One tutaj służą do jakiegoś działania związanego struna, ze strunami, a dokładniej?
Żeby gitara wydawała inny głos.
Tak, żeby gitara wydawała poprawny głos, dobry, czysty dźwięk. One służą do nastrajania tego instrumentu, tak zwane klucze albo stroiki to są. No dobrze, a kto z was wie, z czego zrobiona jest gitara? Zapytam może tutaj młodszych.
Drewna.
Pewnie, że z drewna, bardzo dobra odpowiedź. No to w takim razie, jak się nazywa ten duży drewniany brzuch gitary? Co to jest w ogóle? Kto wie, może ktoś starszy nam pomoże, proszę. Nie korpus, nie kasta, ty wiesz? Brawo, kolega powiedział dobrą nazwę. Jest to pudło. Pudło rezonansowe, powtórzmy sobie. Pudło rezonansowe. Ale teraz do czego gitarze potrzebne jest to pudło w ogóle i dlaczego ono się nazywa rezonansowym, słuchajcie? Ty wiesz?
Żeby było można grać.
Właśnie tak! W dużym skrócie, żeby można było grać, bo jak wiecie, gitara ma też struny przeciągnięte tutaj na swojej szyi. Ile jest tych strun? Kto wie? Śmiało. Sześć. Musimy to sprawdzić. Kto nam pomoże policzyć? Może tutaj. Chodź, zapraszam ciebie. Policzymy, czy na pewno sześć strun ma gitara klasyczna.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Bardzo ładnie, brawo dla koleżanki. Pięknie. Sześć strun ma ten instrument, ma wielkie pudło rezonansowe, ale właśnie, gdzie jest tajemnica dźwięku i brzmienia gitarowego? Może zapytamy pana Darka. Pan Darek jest nauczycielem muzyki i nauczycielem gitary i wyjaśni nam zapewne ten temat niezawiły.
No więc zacznijmy od tego, że same struny nie wystarczą, bo możecie sobie kiedyś spróbować naciągnąć jakąś nitkę na przykład pomiędzy nogami od stołu. Jak na niej zagracie, to będzie tylko taki cichutki szmerek. I żeby ten szmerek stał się takim głośnym dźwiękiem, potrzebne jest pudło rezonansowe. Ono jest w środku puste, dźwięk ten cichy dostaje się przez ten otwór do środka. O, przerwa. Ten dźwięk, który już tam się dostał, rozpędza się, odbija się od ścian i wypada do was z powrotem głośny. A przy okazji to pudło nazywa się rezonansowym, dlatego że drgania struny, bo ona drży jak ją szarpnę, wprawia w drgania całe pudło i cały gryf gitary. Wiecie? On, ja czuję, że on się teraz trzęsie cały.
Czyli tajemnicą dźwięku gitarowego jest właśnie to wielkie pudło rezonansowe z dziurą, przez które wpadają rozdrgane dźwięki do środka, a my je słyszymy jako nagłośnione. No dobrze, pan Darek już nam podpowiedział, że szyja gitary nazywa się gryfem, to jest gryf, to jest pudło, a ten element, spójrzmy, co to takiego? Jak to można nazwać, ty wiesz? Taka linijka, ta linijka, to ja wam podpowiem, może ktoś starszy nam pomoże, śmiało. Ty wiesz? Proszę.
No struny niewątpliwie są tutaj przymocowane do tego prostokątnego elementu. Ty nazwałeś go linijką. To ja wam podpowiem, kiedy nie można przejść przez rzekę, jest nad nią rozpięty, często bardzo długi most. I tutaj ta gitara ma swój mostek. Po tym mostku przeskakują sobie dźwięki gitarowe, żebyśmy mogli sobie zapamiętać. Mostek. Dobrze. Dobrze, elektryczna.
Ty wiesz już? To chodź, zapraszam ciebie. Z jakiego to filmu?
Piraci z Karaibów!
Zgadza się? Brawo, dziękuję. Ty już wiesz? Zapraszam ciebie bliżej. Jak nazywa się wokalistka? Adele! Dobra odpowiedź? A pamiętasz tytuł tego utworu? Świetnie! Brawo dla koleżanki! Rolling in the Deep.
Piosenka. Kto potrafi ją nazwać? Kto potrafi zaśpiewać? Już rozpoznałeś? No to chodź, zapraszam. Co to jest? Melisa, Melisa! Melisa, Melisa, Nossa! Tak potocznie dzieci nazywają tę piosenkę. Zaśpiewasz? Kto jeszcze pomoże nam zaśpiewać? Uuu. Tu poproszę, chodźcie. Pan kolega z tyłu się zgłasza. Dobra. I jeszcze ciebie zapraszam. I ciebie też, chodź. Dobra, a reszta siada i śpiewa razem z nami. Wielkie brawa dla wokalistów, gitarzystą wielkimi brawami. Zagrali dla was pan Darek i pan Wojtek. Brawo, dziękujemy, a my wam dziękujemy za udział w tym koncercie i pomoc w śpiewaniu.